Po czym poznać, że mężczyzna zainteresowany jest relacją romantyczną z Tobą? Jak odróżnić uprzejmość i życzliwość w relacji koleżeńskiej od sygnałów, że chłopak chce czegoś więcej? Jeżeli też się nad tym zastanawiasz, to słuchaj dalej.
Jak spotkać odpowiedniego mężczyznę i zbudować szczęśliwy związek? Zapraszam Cię na podcast Od samotności do miłości, w którym dzielę się wiedzą i doświadczeniem o relacjach damsko-męskich. Nazywam się Zuza Górska-Kanabus, a ten podcast jest częścią programu transformacyjnego Kierunek Małżeństwo. Zaczynamy!
Zanim przejdę do dzisiejszego tematu, informacja. W opisie tego odcinka znajdziesz link do zapisu na newsletter. Zapraszam Cię, zapisz się i łap więcej wartościowych treści.
Mężczyzna, który jest zainteresowany relacją romantyczną, to podejmuje inicjatywę i jest zaangażowany. Więcej o tym mówiłam w podcaście numer 32, po czym poznać, że mężczyźnie zależy. Tutaj dopowiem, jeżeli przyjmuje inicjatywę, to znaczy proponuje spotkania, wychodzi z jakąś inicjatywą, żebyście razem coś zrobili i też słucha Ciebie, jest zainteresowany tym, co u Ciebie. I jeżeli chłopak cieszy się na Twój widok, chętnie z Tobą rozmawia, czy zje obiad, bo się spotkaliście na stołówce, czy dzieli się swoimi przeżyciami, trudnościami, troskami, ale nie proponuje spotkania i tak naprawdę mogą być duże przerwy w kontakcie między Wami, to on nie jest zainteresowany relacją romantyczną. Nie łudź się, nie czekaj. Jest pewna grupa mężczyzn, którzy szukają koleżanki, której się wyżalą, z którą mogą zawsze pogadać. Jedna dziewczyna opowiadała mi, jak to chłopak do niej po prostu dzwonił i opowiadał o swoim ciężkim życiu, szukał takiego pocieszenia, ale niczego więcej. Zatem nie łudź się i zdecyduj, czy chcesz być w takiej relacji koleżeńskiej z chłopakiem, czy nie. Dziękuję, że byłaś dziś ze mną. Możesz do mnie napisać z pytaniem, wątpliwością czy refleksją po odsłuchaniu tego odcinka. Napisz na kontakt@kierunek małżeństwo.pl. Z chęcią dowiem się, co o tym wszystkim myślisz. A jeżeli uważasz, że te treści są wartościowe, że ten odcinek może komuś pomóc, podziel się nim. Razem uczyńmy ten świat mniej samotnym miejscem.